Ale się porobiło. Takiego czegoś jeszcze nigdy nie widziałem. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie widziałem. Jak na bezludnej wyspie. A jestem w miejscu, które jest najbardziej oblegane przez ludzi, przez turystów przede wszystkim. No i patrzcie, co jest teraz. Nie widać żywej duszy. Wiecie, jaki jest największy plus tego wszystkiego, co się stało? To, że te biedne zwierzątka, zwierzątka, sorry, e, czyli słonie, tygrysy i tak dalej, odżyją. Naprawdę odżyją. I w ogóle cała natura w Tajlandii, ponieważ turyści tutaj naprawdę dużo poniszczyli. Męczą zwierzęta. No czekajcie, bo mi się... Nie ma kiedy tego robić. <laughs> Patrzcie, całkowicie plaże są zamknięte. Pisze, że nie można wchodzić. E, wczoraj mi kolega też wysyłał stąd filmik, jak policja... Nie wczoraj, sorry, przedwczoraj, bo od przedwczoraj są plaże zamknięte. E, jak policja mówiła przez megafony, że proszę wszystkich o wyjście z plaży, że jest zakaz. Zakaz tutaj obowiązuje dokładnie do trzydziestego pierwszego kwietnia, czyli jeszcze cały miesiąc. No i jest ciekawe, naprawdę, no. Wiedziałem, że w końcu dojdzie trochę do tego, ale że aż tak. Patrzcie. Najbardziej oblegana ulica na całym Phuket, czyli Bangla Road. Tak samo zamknięta. Piszę tutaj, że do dziesiątego kwietnia, ale to jest trochę ściema, bo na internecie pisało, że do trzydziestego pierwszego kwietnia. Jest tu zakaz wejścia, ponieważ najwięcej zachorowań było dokładnie tutaj. Co się nie ma co dziwić oczywiście, bo to były takie zbiegowiska ludzi, że to było bardzo prosto się zarazić. Jedynie kto tu jest, to jest pełno policji i właśnie się krzywo patrzą i sobie stąd idę. Tutaj widzicie, co się dzieje pod posterunkiem policji.
E, odcięli dwa dni temu dokładnie, czyli dwudziestego siódmego kwietnia odcięli nas praktycznie całkowicie od świata. Dokładnie się to stanie dziesiątego kwietnia, e, ponieważ od dwóch dni nie można poruszać się, nie można wjechać ani wpłynąć na wyspę. Jest całkowicie zablokowany ruch lądowy i morski. Od dziesiątego kwietnia nie będą już przylatywały ani odlatywały żadne samoloty z Phuket do końca miesiąca. Czyli zostaniemy wtedy całkowicie odcięci. Myślę, że jest to dobry, dobry sposób na pewno na jakiś, za jakieś zahamowanie tego, co się tutaj dzieje. No, ale zobaczymy, jak będzie tak naprawdę, bo jeżeli odetną drogę lądową, powietrzną, e, morską, e, no to w końcu zacznie wszystkiego brakować, szczerze mówiąc. No bo skoro tu nic nie wpłynie, nie wjedzie, ani nie wleci, no zobaczymy, jak to będzie, no. Dobra, naprawdę muszę się zmywać z tego Patong. O, teraz nie ma, ale szło tu właśnie dwóch policjantów i myślałem, że idą do mnie. Ale na szczęście poszli gdzieś indziej. Szczerze mówiąc, to ja nawet nie wiem, czy teraz mógłbym powiedzieć, e, że kręcę jakiś reportaż o tym miejscu albo coś takiego, bo nie wiedziałbym nawet, jak oni na to zareagują. E, nie wiem, po prostu nie wiem, no. Dlatego wolę nie ryzykować. Jakby podeszli, zapytali się, co robię, powiedziałbym, że kręcę tylko filmik dla rodziny, żeby się o mnie nie martwiła, żeby im pokazać, co, co się tu dzieje. Chociaż nie. <laughs> Jakbym im powiedział, że pokazał, co się tu dzieje, żeby się nie martwili, to mogliby się zacząć martwić. <laughs> Ma to sens, co nie? No, ale coś bym na pewno wymyślił, no. Tajowie i tak by to zrozumieli na swój sposób, także nie byłoby się czym za bardzo martwić, no. Ważne, żeby się nie doczepili, no. Dobra, jadę na kolejne dwie plaże, zobaczyć, co tam się dzieje. Byłem się właśnie spotkać z grupą Polaków. Dwie takie fajne pary. Przyjechali tutaj właśnie na wakacje, zostali na trochę dłużej. I dzisiaj okazało się, że wyrzucili ich z hotelu. No i trochę spanikowali. Zadzwonili do mnie, żebym przyjechał, bo nie bardzo wiedzą, co zrobić.
E, no i podpowiedziałem im najprostszą sprawę, skoro z hotelu was wyrzucają, wchodzicie na Airbnb i tam rezerwujecie sobie coś, bo i tak powiedzieli, że mogą tu jeszcze zostać, że w sumie nie ma jakiejś paniki, żeby wyjeżdżać, że w Polsce i tak będzie kwarantanna i tak dalej. I w sumie chwila, moment, znaleźli sobie coś nowego i sprawa z głowy, no. Jak w ogóle ktoś z was chce, na dole tam macie link, no wiadomo, że teraz się nie przyda, ale jakoś na przyszłość możecie pamiętać o tym. Jadę jeszcze teraz zobaczyć w jedno miejsce, później do domu mam spotkanie, znaczy spotkanie, spotkanie na, y, jak to się nazywa? A, na Skype'ie, dokładnie, na Skype'ie, ponieważ moja strona internetowa jest już prawie gotowa, jeszcze nie całkiem, ale już prawie. Musimy dogadać jakieś tam ostatnie rzeczy jeszcze. No i jak ruszy, od razu wam dam znać. W opisie będzie link, żebyście zostawiali swojego maila. Tam będzie taka, będę miał taką listę mailingową, będę podsyłał raz w tygodniu różne fajne informacje. Najbardziej to będzie działało oczywiście, jak ruszę swoją podróż, ale i tak będzie warto się zapisać już wcześniej, bo dla wszystkich tam, o, wiewiórka, dla wszystkich tam, którzy się po prostu zapiszą, będą zawsze jakieś ciekawe newsy. Ale ta natura naprawdę teraz odżyje tutaj. Nie ma ludzi, zwierzęta zaczną żyć tak jak powinny. W sumie spoko. Teraz przyjechałem właśnie na Karon Beach, drugą najbardziej popularną plażę, która ma długość trzech kilometrów. Nie chcę tam za bardzo wchodzić, bo słyszałem ciekawe wieści, że jak policja kogoś złapie na plaży, znaczy, szczerze to wydaje mi się, że to na pewno nie działa za pierwszym razem, bo to by było mega głupotą. Ale pewnie jak kogoś już się złapie któryś tam raz z kolei, to grozi rok więzienia i sto tysięcy tajskich batów kary. Z jednej strony dobrze, że to tak trzymają, że pilnują tego. Z drugiej strony, no kurde, dostać więzienie za to, że się idzie na plażę, to trochę przesada. Jeszcze ty, więzienie w tajskim więzie-, w tajskim więzieniu. Znaczy areszt w tajskim więzieniu, o. No to to już jest ma-, maks możliwości. Dobra, może krótkie podsumowanie tego filmiku. E, zamknęli mnie tu całkiem. <laughs> I nie tylko mnie, jest jeszcze wielu innych turystów. Znaczy ludzie tak naprawdę mają jeszcze szansę stąd wylecieć do dziesiątego kwietnia. Po dziesiątego kwietnia na trzy tygodnie, może na więcej, nie będzie stąd kompletnie żadnego wyjazdu, wypłynięcia, wylotu, nic a nic. Ludzie będą tutaj po prostu uziemieni. Największym plusem tego wszystkiego jest jeszcze to, że możemy wyjść z domu.
Ale jak długo, to się tak naprawdę okaże. Bo jeszcze tydzień temu było dużo więcej możliwości niż jest teraz. Teraz jest już praktycznie naprawdę pozamykane wszystko. Otwarte mamy tylko sklepy spożywcze i restauracje na wynos oczywiście, ale to już mówiłem. Ale yy, jak będzie? Zobaczę. Będę wam cały czas na bieżąco dawał relacje. Teraz będę trochę więcej live'ów robił na moim kanale, ze względu na to, że, no, że po prostu filmików może być trochę mniej, bo nie ma już o czym kręcić. Znaczy ja tam zawsze coś wymyślę tak naprawdę. Zawsze myślę, wymyślę jakiś sposób, ale, no, ale tych live'ów będę robił więcej. Mniej więcej przez to choćby, że wieczorami muszę być w domu, bo jest godzina policyjna. A żeby jakoś wypełniać czas, żebyście cały czas pamiętali o moim kanale, będę to po prostu robił. A zresztą, szczerze mówiąc, to ja lubię live'y. Lubię rozmawiać z ludźmi. Wiadomo, że zawsze się znajdzie ktoś taki, który zadaje na maksa głupie pytania, e, które po prostu olewam. Nie mam żadnego moderatora do tego i tak dalej, bo po co? Jak ktoś sobie pisze, ja to po prostu oleję, lecę dalej. E, no ale niektórym by się czasem przydał. <laughs> Kolejny live, może jutro, może pojutrze. Nie wiem, myślę, że teraz może nawet będzie tak, że trzy razy w tygodniu będę robił, o ile ludzie będą dopisywać. Chociaż myślę, że tak, no bo teraz wy te, też siedzicie w domu. E, myślę, że taki live, e, pogadać sobie ze mną, to jest też taka trochę odskocznia. Także to tam zadziała zawsze w dwie strony. No i co? Liczmy tylko na to, że szybko to przejdzie, e, że wszystko wróci do normalności. A i tak mniej więcej zakończę, nie będę mówił już więcej, ale w głowie mam jeszcze parę myśli, <laughs> ale zostawię je dla siebie. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną. Może odcinek nie był jakiś porażająco ciekawy, ale chciałem wam przekazać resztę informacji, co się tutaj stało. Pozdrawiam serdecznie. Bądźcie zdrowi, uważajcie, uważajcie na siebie. Na razie.